Witam Państwa w Kulturze pod ręką. Przygotowując to wydanie naszego programu, większość czasu nasza ekipa spędziła w plenerze. Gdzie byliśmy, co widzieliśmy, o tym już za chwilę. Zapraszam. Swojski ludowy klimat zapanował nad Wartą w czasie festynu z okazji Dni Rataj, który odbył się w niedzielę 23 czerwca w amfiteatrze za osiedlem Piastowskim. Zabawa poprzedzała Noc Świętojańską, a w sobótkę nie powinno zabraknąć tańca i muzyki. Jedną z atrakcji festynu był zespół Staropolanie Wielkopolska, który za rok będzie obchodzić jubileusz dziesięciolecia działalności. Staropolanie wciąż przygotowują nowe choreografie i zaskakują nowymi strojami. W niedzielę oprócz tańców wielkopolskich przybliżyli mieszkańcom Rataj także folklor śląski. Staropolanie mają jeszcze w zanadrzu kilka nowości, które publiczność dopiero będzie miała okazję poznać.
Są nawet takie stroje, które nie były jeszcze ani razu na scenie.
Liny pomiędzy drzewami. Także serdecznie zapraszamy.
Między innymi Nowy Sącz nie był jeszcze na scenie i zrobimy ten Nowy Sącz choreograficznie i mam nadzieję, że na dziesięcioleciu w 2014 roku w listopadzie pokażemy.
Jest to nadzorowane przez druhny i druhów z 45. Poznańskiej Drużyny Harcerskiej Bór.
Staropolanie cały czas się rozwijają, a co za tym idzie, są również otwarci na poszerzanie składu zespołu.
I największa spółdzielnia mieszkaniowa.
Zapraszamy tych, którzy chcieliby u nas tańczyć, a mamy już 40 osób w zespole.
Także serdecznie zapraszamy do zapoznania się z ofertą w namiocie umieszczonym tuż na wprost instalacji do koszykówki.
Chcielibyśmy, żeby było tego towarzystwa tanecznego jak najwięcej, czyli ci, którzy mają do czynienia, mieli do czynienia z tańcem, zapraszamy ich bardzo gorąco.
Tam przypomnę quiz dotyczący znajomości Rataj oraz możliwość złożenia.
Zawsze o 19:00, zawsze we wtorki i zawsze w piątki.
Festyn odbywał się nie tylko na ludową nutę. W świat operetki i starych przebojów wprowadził publiczność zespół Wrzosy.
Hej, komu srebrem dźwięczy, Cios, ten dzisiaj będzie ze mną w noc, powiodę go na nocy dno.
Dzieci z zespołu Erato zaprezentowały ratajskiej publiczności utwory musicalowe oraz fragmenty opery dla dzieci Kłopoty z Ferajną. Dla wielu młodych artystów występ na Dniach Rataj był debiutem na plenerowej estradzie.
Kochajcie czarownicę, kochajcie czarownicę, chociaż opinię mamy strasznie zaszarganą. Kochajcie czarownicę, kochajcie czarownicę i poczęstujcie nas herbatą na dobranoc.
Ludowy nastrój powrócił na nadwarciańską estradę za sprawą Gwiazdy Wieczoru. Specjalnie dla mieszkańców Rataj koncertowała grupa No to Co, znana z takich hitów jak Poten kwiat czerwony czy Hej bystra woda. Występom artystycznym towarzyszyły także dodatkowe atrakcje. Wokół sceny toczyły się konkursy na najpiękniejszy wianek, quiz wiedzy o spółdzielni mieszkaniowej Osiedle Młodych czy konkurs plastyczny, którego tematem były ratajskie zwierzęta. Okazuje się, że najmłodsi mieszkańcy naszej dzielnicy dostrzegają wokół całkiem sporo zwierzaków.
Kaczki.
Namiotem dużym organizatora Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedla Młodych.
Znaleźli się też dziki, młode i nie.
Tam, przypomnę, odbywają się jeden na najładniejszy wianek wszystkich panien, ponieważ dzisiaj obchodzimy
Była tam jedna sarna, też były szpaki, jeden dzięcioł, małe gniazdo.
A powiedz, czy ty te wszystkie zwierzęta widziałaś tutaj na Ratajach?
noc świętojańską, także około godziny,
Tak.
Kiedy można takie zwierzęta na Ratajach zobaczyć i gdzie?
do godziny 19 zapraszamy o przynoszenie wianków.
Można je znaleźć w parku i najczęściej w lato albo we wiosnę.
W międzyczasie również odbywa się quiz.
Na festynie nie zabrakło również konkursów sprawnościowych i sportowych. Wojowie z drużyny Wici zachęcali do wyścigu w toczeniu beczek, a nad samą Wartą chętni uczestniczyli w zawodach bardziej nowoczesnych. Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej Piast po raz kolejny zorganizowało bieg piastowski imienia Wojciecha Niewiady. Najmłodsi sportowcy startowali w biegach krótszych, dla najwytrwalszych był bieg na 5000 metrów. Wygrał go Piotr Myślak.
Pierwszy raz biegnę w tym biegu. Dowiedziałem się, jak się nie mylę, w piątek przez Facebooka, bo na poznańskiej stronie, w poznańskim fanpage'u ktoś napisał, zapytał się, gdzie biegamy w ten weekend i ktoś właśnie powiedział, że jest bieg nad Wartą, dlatego przybyłem tutaj.
Dni Rataj to ostatni festyn przed wakacjami organizowany przez Spółdzielnię Mieszkaniową Osiedle Młodych. Kolejne imprezy plenerowe dopiero po wakacjach.
Kto w sobotę 22 czerwca przyszedł na osiedle Polan, ten na pewno się nie nudził. W czasie festynu imprezowanie na Polanie zorganizowanego przez Dom Kultury Polan 100 najwięcej atrakcji czekało na najmłodszych. Gry, zabawy i konkursy śledziła nasza kamera.
Zobacz, jak będziesz chciał jechać do przodu, musisz sobie nacisnąć tutaj, widzisz? I jedzie do przodu. Patrz. Będziesz chciał do tyłu, to sobie dusisz tutaj do tyłu. Do przodu to wypchasz. I tym kółeczkiem sobie będziesz skręcał. Proszę, spróbuj.
Oto tor wyścigowy. Na chodniku przy Domu Kultury mogą się zmieścić tylko takie małe samochody, ale sterowanie nimi sprawia najmłodszym dużo radości. Dalej na terenie festynu napotykamy kolejne atrakcje, konkursy sprawnościowe takie jak łowienie rybek i sprawdziany celności. Niecodzienne zajęcia przygotował dla dzieci wiejski skansen.
Można tutaj upiec bułeczki swoje własne, można je, no, można je
W dowolnym kształcie.
Właśnie, jak się robi taką bułkę?
skleić. Więc dostaje się ciasto
Pani, może ja to powiem. Pani, można sobie go ułożyć w dowolny sposób. Wkłada się jakąś godzinkę do pieca i wychodzą tak w ten sposób takie bułki.
do pieca. No, bułeczki.
W czasie, gdy bułki i rogale piekły się w piecu, młodzi piekarze mogli zobaczyć, jak dawniej wyglądała wiejska zagroda i poznać narzędzia, które już wyszły z użytku. Na młodszą i starszą publiczność czekały również występy i pokazy. Podziwialiśmy zaproszonych gości, wśród nich byli mistrzowie walk Wing Chun oraz pan, który z kolorowych baloników potrafi wyczarować niemal wszystko.
No piękny! Dziękuję bardzo! Jaki śliczny kwiatek, moi drodzy!
Ale przed publicznością zgromadzoną na osiedlu Polan występowały również dzieci z naszej dzielnicy. Swoim talentem pochwaliły się między innymi dziewczyny uczęszczające do Domu Kultury Polan 100 na zajęcia baletowe Tancereczka. Wystąpili również młodzi muzycy, których gry na instrumentach uczy w Domu Kultury Helena Szczepańska. Występ przed osiedlową publicznością to uwieńczenie całorocznej nauki i zachęta do dalszej pracy.
Przed fontannami perłowymi noc winogrona gwiazd rozdaje. Znów wędrujemy Ziemią, znów wędrujemy ciepłym krajem.
Na wędrówkę ciepłym krajem zaprosił swoich podopiecznych Dzienny Dom Pomocy Społecznej. Filia numer 3 Klub Promień z osiedla Piastowskiego tytuł piosenki Grzegorza Turnaua do słów Krzysztofa Kamila Baczyńskiego uczyniła mottem letniego pikniku. Jego miejscem w poniedziałek 24 czerwca był ogródek przedszkola numer 117. Tu w cieniu drzew i letnich parasoli seniorzy z całego Poznania wypoczywali i słuchali muzyki. Sami także przygotowali program artystyczny.
Pożegnania kilka słów i tak do widzenia wam, kanto, kanto. Lato, lato, lato czeka, razem z latem czeka, rzeka, czasem rzeką czeka nas, a tam ciągle nie ma nas.
Na pikniku seniorzy nie bawili się jednak tylko w swoim gronie. Do występów zaprosili bowiem także uczniów z pobliskiego 14. Liceum Ogólnokształcącego. 4 piosenki zaśpiewała seniorom Marianna Ćwiąkała.
Sing my soft and quiet lullaby. Let you go and let the lonely to take my heart again.
Uczniowie czternastki bywają częstymi gośćmi seniorów klubu Promień.
Staramy się pomagać na tyle, ile możemy w ciągu właśnie roku szkolnego. Organizujemy też różne właśnie dla nich występy, właśnie tak jak tu dzisiaj Mariana między innymi zaprezentowała. W ciągu jakby tygodnia też, jeżeli jest czas, staramy się tu przychodzić i spędzać z nimi nawet wolny, zwykły czas, nawet chodzi tu o zwykłe pogranie na przykład w karty czy w Scrabble, tak jak to ostatnio miałam przyjemność pograć.
Ale współpraca między liceum a klubem Promień nie polega tylko na odwiedzinach uczniów w Dziennym Domu Pomocy.
Nasi seniorzy są zapraszani na różne uroczystości do szkoły, na różne rocznice, na spotkania przy poezji i muzyce. Natomiast my też zapraszamy tutaj uczniów na różne imprezy.
Letni piknik Dziennego Domu Pomocy Społecznej jest już tradycją. W poprzednich latach nie dopisywała jedynie pogoda. Tegoroczny udał się na medal.
Tenis stołowy jest jednym z ulubionych sportów bywalców nowomiejskich domów kultury. Nie mogło go więc zabraknąć podczas obchodów 16. Dni Rataj. Drugi turniej tenisa stołowego zorganizował 22 czerwca Dom Kultury na Skarpie. Tu ten sport ma bowiem szczególnie wielu miłośników.
Specyfiką naszego Domu Kultury i świetlicy sportowej, która działa przy Domu Kultury, jest właśnie to, że tenis stołowy cieszy się w niej największym powodzeniem. Jest wielu graczy, którzy prezentują naprawdę wyrównany i wysoki poziom, zajmując wysokie miejsca na różnych turniejach organizowanych w mieście Poznaniu. Dlatego też tenis stołowy wydaje się taką naturalną decyzją, jeśli chodzi o organizację jakichś imprez towarzyszących właśnie Dniom Rataj.
Tenis stołowy przyciąga graczy w każdym wieku. Podczas sobotniego turnieju najstarszym z nich był 60-letni Waldemar Bogdański. Zdaniem zawodnika to właśnie tenis stołowy utrzymuje go w dobrej formie.
Na pewno relaks, nie, i w jakiś sposób no, zdrowie, nie, w każdym razie, nie. No, zmęczenie na pewno po prostu no, pomaga przynajmniej, no, żeby kondycję utrzymać.
Z kolei najmłodszym uczestnikiem zawodów był 12-letni Kuba, który mimo młodego wieku ma już całkiem spore doświadczenie w grze.
Przygodę z tenisem zacząłem 2 lata temu i od 2 lat go ćwiczę codziennie, więc forma rośnie.
Oby tak dalej, bo sport to zdrowie, szczególnie ten łączący pokolenia.
W czasie wakacji w Domu Kultury Polan 100 nastąpi przerwa w większości zajęć, ale nie oznacza to wcale, że placówka będzie zamknięta. Już 1 lipca rusza akcja Lato.
Rok szkolny dobiega końca w piątek, a my w poniedziałek już witamy wszystkich półkolonistów. Od poniedziałku do piątku mamy półkolonie dla dzieci zorganizowane w Domu Kultury Polan 100. Są to zajęcia opiekuńczo-wychowawcze, świetlicowe, wyjścia przeróżne. Są to zajęcia, które trwają od godziny 7 do 16.
Instruktorzy czekają na dzieci w wieku od 6 do 12 lat, dla których przygotowali szereg ciekawych zajęć na miejscu, jak i poza Ratajami.
Wśród takich ciekawych wyjazdów mamy wyjazd na makietę kolejową do Borówca, mamy Muzeum Pszczelarstwa w Swarzędzu. Jest też jeszcze taki wyjazd niespodzianka, o którym nie mogę za bardzo mówić, bo nie byłoby niespodzianki. Mamy dużo wyjazdów na basen, na kręgielnię do Niku. Bardzo serdecznie zapraszamy.
Organizatorzy półkolonii w Domu Kultury Polan 100 czekają na chętnych.
Zapisy trwają od poniedziałku do piątku jeszcze w ramach roku szkolnego w godzinach od 16 do 20. A gdy będą półkolonie, wakacje, to zapraszamy w godzinach wczesnorannych i od 14, gdy już z dziećmi wrócimy, jesteśmy na miejscu, można dzieci zapisać.
Na miejscu, czyli na osiedlu Polan 100. Dla zainteresowanych podajemy także numer telefonu widoczny na ekranie. W wakacje o najmłodszych mieszkańcach naszej dzielnicy nie zapomina również Dom Kultury Jubilat z osiedla Tysiąclecia. Dla dzieci w wieku od 6 do 12 lat przygotował 5 turnusów półkolonii. Każdego dnia na półkolonistów będą czekały inne atrakcje.
W programie jest basen tu w Poznaniu, w Swarzędzu, kino, kręgielnia Niku, są liczne wyjazdy, co tydzień jakiś inny, inne miejsce, jest to Kórnik, gdzie będzie rejs statkiem po Jeziorze Kórnickim i ognisko, wyjazd na Dziewiczą Górę, oczywiście tam będzie wieża widokowa do zwiedzenia oraz plus pracownia rzeźbiarska, gdzie będą warsztaty dla dzieci, również warsztaty terenowe w Wielkopolskim Parku Narodowym, wyprawa do Aquanetu, żeby zwiedzać trzy obiekty, które oni mają i Lasek Marceliński, gdzie jest ścieżka dydaktyczno-badawcza. Poza tym minigolf na Malcie, strzelnica na osiedlu Powstań Narodowych, to jest bardzo dużo jest atrakcji.
Na pierwszy turnus nie ma już wolnych miejsc, instruktorzy przyjmują jednak zapisy na kolejne tygodnie. Wszelkie informacje znajdą Państwo w Domu Kultury na osiedlu Tysiąclecia 30 oraz pod numerem telefonu, który wyświetla się na ekranie.